Dzień dobry. Dziś zmierzę poziom paliwa w zbiorniku Porsche. Tyle jest. <laughs> Kurde, zarąbiście, nie? Teraz pokażę, ile jest paliwa.
Tak.
A nie. A to, co leżało, to on leżało pomiędzy dwoma kreskami, mówię, to pusty.
Po prostu.
On nie schodzi na tam, gdzie się świeci.
Mhm.
Zostaje na tych dwóch kreskach i koniec. Nad rezerwą, idzie do góry. Trzy czwarte, cztery czwarte, pełen. Pełen. No i schodzi trzy czwarte, pół. Rezerwa. Nad rezerwą. Najniżej jak schodzi, to dokąd jest?
Tak jest najniżej.
No to nawet nie wchodzi na to pomarańczowe pole. On leżał na samym, tak jakby na samym dole, wiesz? Pomiędzy dwoma tymi kreskami jest, jak jest najniżej. Idę zobaczyć, jak to tutaj jest. O, pokaż jak to. No, zgnite po prostu.
Mhm.
Mocno.
Ale patrz jeszcze, widzisz tu, zrobisz tak?
Tutaj. No ale, a, ale to tam tyle paliwa to nigdy nie będzie, także
Nie zakładasz?
nie.
Dobra.
Zatem po zatankowaniu paliwka za stówkę pokażę Wam, ile jest. To jest za stówkę. <laughs> To ile trzeba zatankować, żeby wskaźnik doszedł do czterech czwartych tam u góry. <laughs> To jest za stówkę. Nie za dużo. O.